No i mamy chatę po remoncie, to jest właśnie szczyt. Nowy. Przy ganku. Pomalowany na biało. Z piękną roślinnością. Na ganku wisi taka oto siatka, kratka fajna. Na niej winobluszcz. No i przejdźmy zobaczyć dalej. Zakonserwowana pięknie ściana. Wymalowane okno. Tu też jest cała ściana zakonserwowana na świeżo. Tak, już posadziłem trawę. Taką piękną przed domem i nie tylko tu w tym miejscu. To od Pawła, o tego tutaj.
Hello.
O, tu mamy piękny kamień na tle białego ganku, białego szczytu. I tutaj ta strona też zakonserwowana. I dostała jeszcze taki biały pasek u szczytu domu. I pasuje elegancko do białej podmurówki. Tu rosną trawy. Tu je posadziłem. Tu rośnie kolejna kępka, a tutaj do wejścia, przy wejściu do furtki, przy samych ławkach. To jedna, a tu druga. Przy niej mój rower. Tam w drzewach stoi toaleta, ledwo widoczna. A to widok na ganek. Przycięte róże. No i jeszcze raz ogródek z nowym ubarwieniem. Tabliczka z napisem 37A
Drogę.
przy oknie. A teraz zrobimy to od drogi. Mamy ogrodzenie z fajną furtką. Wymalowany płot.
No i oczywiście stara blacha, ale wymalowana na biało, znaczy zamazana właściwie na zielono, z białym kominem u samego szczytu, też pomalowanym, pięknie odświeżonym. No i całość prezentuje się tak. O właśnie, jak teraz widać. Razem do płotu. Tu drzewa, a tu droga w Turnie, a tu rybak. <laughs> To jedź i wracaj.
Okej.
No i jeszcze raz widok szczytu, ganku. A tu widok od strony obory. To mój stolik z fotelem. Firanka na wejściu. W sieni natomiast zrobiłem tak. Wybieliłem ściany. Po samą górę zrobiony jest sufit. Wymalowany belk na biało ze starą lampą. Odświeżony jest właśnie cały piec. I wykonane na nowo drzwi. Podłoga. Nowe drzwi. Tu jest moja część łazienkowa. Tu stoi woda na wiadro. Przy małym okienku jest zawsze każdego poranka jasno, można się umyć. A tu jest szatnia. Garderoba. Tak, a to jest wejście do pierwszego z pokoi. Drzwi są odświeżone tego roku. Tu jest komin. Podłoga pomalowana na nowo. Widok do okna.
Łóżko. To jest część kuchenna, też odświeżyłem ją w tym roku i wygląda tak. Ściany wymalowane na biało, z lewo zmywak, szafka, makatka, a tu widok komina znowu od strony drugiego brzegu pokoju. Tu natomiast jest pokój, który już niejednokrotnie filmowałem. Tu zmieniło się niewiele, bo zostaje tak jak ma być. Czyli wszystko to, co było. Za wyjątkiem tego, że odświeżyłem pięknie stary komin. To są drzwiczki do niego. Tu natomiast dostał nową, świeżą farbę. No i pokój, który rok temu był najgorszy. Dach groził zawaleniem. W tej chwili jest wszystko pięknie zabezpieczone. Wstawione są nowe bale. Zrobiony jest nowy sufit. I oczywiście cały dach, który już filmowałem wcześniej, jest już zrobiony na gotowo. Nie grozi w tej chwili zawaleniem, a to jest część do remontu. Tak wygląda to od tej strony. Pięknie. Nowy sufit, nowe bale, nowy zapach, ściany są zakonserwowane łącznie z podłogą. Do przyszłego roku muszę czekać na mój przyjazd. I ponownie mamy sień. Widok z sieni na ganek. I jeszcze raz ujęcie jednego z moich pokoi. Na garnku. Właśnie w tym garnku gotowałem wczoraj pyszną zupę. To jest zupa grzybowa zebrana z grzybów zebranych w niedzielę. Jeszcze jest gorąca, bo tyle co zdążyłem ją wyłączyć. <laughs> Była pyszna. Wiadro na wodę, bańka na mleko, garnek na kiszone ogórki, które już się skończyły. A tu z kolei przechowuję swoje różne przyprawy. Można tu znaleźć warzywa suszone, listki laurowe, groch i wszystko to, co potrzebne jest do gotowania. Wszystkie znaczy się przyprawy. Tak, na oknie wisi taka oto firanka z zasłonką umocowana na brązowym Uchwycie. Tak, to jest moje legowicho. To widać za oknem, za okno, a tutaj mamy mały obrazek wiszący nad makatką, malowany jeszcze przez moją babcię. A na stole leży piękna serweta. W oknie stara lampa na świecę i jeszcze raz widok na komin. Tak to by było na tyle. I to jest właśnie dom po renowacji. Na razie.